Siemanko, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Top Model z moimi widzami. Tutaj wybrałem im kategorię i kategoria w tej rundzie to jest postać z Alei Pucharków. No zobaczymy, jakie będą pomysły. Tutaj konik... Aj, zapomniał konik, że... No, Szelka nie jest z Alei Pucharków, tylko ją na początku się odblokowuje i wiecie. Tak średnio trochę. Kosper, Primo. Czy Primo był z Alei Pucharków? Primo to jest Rare. Tutaj Kosper wylatuje. No nie, no co za typ, chodź tu Kosper, nie troluj. <laughs> Ten Primo w ogóle jak chodzi. Ale to był na pewno Rare, na 100%. Dobra, dzięki tutaj pan Bezniku, że pomógł. O, tutaj ogarnięta ekipa widzę. Ale nie ładuj Pakuś ulta. Dobra. Teraz, no, konik, bo to nie jest postać z Alei. Wybacz konik, ale... No, Szelka to nie jest z Alei Pucharków, tylko ją na początku się odblokowuje. Dobra, no teraz Daniel bez skina, tak biednie trochę tą nitą. Czy wszystkie są teraz z Alei? No chyba tak. Dobra, tu wszyscy na środku są. I teraz chyba Yoshi odpada. Taki średni ten Colt bez tym skinem białym. Ładny jest, ale... I teraz Nitrox. Ten Dynamike też taki jakby niezbyt. O, tu są dwa moje ulubione skiny. Teraz Mroczna Jessie, kurde. Wybieram chyba Mroczną Jessie od tego Pakusia. Wiem, że tutaj Pakusia skin jest droższy, ale wybieram jednak tą Mroczną Jessie, ponieważ no jakoś tak bardziej mi odpowiada. I teraz... Kurde, nie, Żabana chyba. I zostały dwa piękne skiny, jeden z moich ulubionych w tej grze. I tu się możecie zdziwić, ale wybieram letniego Broka, bo jakoś mam oba te skiny, ale tym letnim bardziej jakby lubię grać i wiecie. Już tak bardziej mi odpowiada, ma ten jakby tak ładnie wygląda trochę, ten letni, więc tą rundę wygrywa typ bez niku. Nie wiem jaki ma nick, ale <laughs> nie ma w ogóle niku. Więc gratulacje dla ciebie. Więc tą rundę, no, wygrał typ bez niku, tak będę mówił. Dobra, więc tutaj wybiorę im kategorię i widzimy się już w kolejnej rundzie. Okej, jesteśmy już w kolejnej rundzie i teraz wybrałem kategorię gruby. Nie to, że obrażam kogoś, ale no taka kategoria po prostu, wiadomo o co chodzi. To sobie wezmę Cubesa. Tylko czy Gene jest gruby? Niestety Gina wziął Kosper, to wiadomo. <laughs> Nie wnikam od kiedy Gene jest gruby. Mi się wydaje, że on jest chudy. Dobra, więc no tutaj odpada Kosper w pierwszej kolejności, bo on jest bez skina. A drugi Gene przynajmniej ma skina. Dobra. No ale Kaceyoshi też w ogóle nie jest tutaj gruby ten Gene. I puf, dobra. Teraz w kolejności odpada... No, Pamka to musiała być. To akurat było pewne. No, 8-bit, Pakuś. Odpada teraz. To nie ma drugie życie, więc tutaj się wyrespi. Nie uderzy raz i ja teraz go... Dobra. Tutaj mnie jeszcze obił trochę. No i teraz same grube postacie.
Ale z tych mi się wydaje, że najbardziej gruby to jest, najmniej gruby, no konik będzie. Chodź tu konik szachowy. No ten Darryl jest jakiś gruby, ale nie aż tak jak na przykład Primo, czy tam Bull, <laughs> czy Pamka. Chodź tu. Chodź tu Nitrox. O nie, powiadomienie. Nie wiem, czy było słychać, ale chyba było. Dobra. Teraz odpada w kolejności. Kto tu odpada? No, Primo, bo jest bez skina. Wiem, że tutaj skiny nie grają, ale jak jest Primo ze skinem i bez, to wygrywa ładniejszy skin. Dobra, i teraz, kurde, trzy grube osoby. No nie. Jak ten Primo, to tak trochę mi grubiej wygląda od Bulla, ale nie wiem. Chociaż nie, bo Bull też taki. Pamka tutaj, no gruba jest Pamka, to fakt. No, tutaj Żaban odpada. Jednak ten Primo jak trochę grubszy mi się wydaje, nie wiem czemu. Może przez tą maskę. A, no tutaj Pamka jest trochę grubsza od tego Primo, więc tą rundę wygrywa Daniel. Ale mu jeszcze podjazd zrobiłem na koniec. Dobra, więc pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę pod tym filmem, subika, dobijmy tutaj ze 100 łapeczek, a będzie już naprawdę fajnie. Dobra, więc tutaj pozdrawiam wszystkich, którzy wzięli udział, czyli Kospera, Żabana, no Żabana trochę mniej pozdrawiam, Daniela, tutaj typa bez niku, który też wygrał, Kacyyoshi, Pakuś, Jedi, Nitrox i Konik Szachowy. Pozdrawiam wszystkich, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Siemka!